Pomyślmy przez chwilę o naszym codziennym życiu. O tym, co robimy, co myślimy, w co wierzymy, że jesteśmy, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy to wszystko jest prawdziwe. A raczej, czy to wszystko to jedyne, co istnieje. Wyobraź sobie na chwilę, że wszystko, co znasz, to tylko cień rzucony na ścianę jaskini, jak w słynnej alegorii Platona. Teraz wyobraź sobie, że masz szansę wyjść z tej jaskini i zmierzyć się z olśniewającym światłem prawdy. Dzisiaj zbadamy temat, który fascynował filozofów, mistyków i poszukiwaczy prawdy przez całą historię. Przebudzenie duchowe to pojęcie otoczone tajemnicami, nieporozumieniami, ale obiecuję ci jedno. To, co odkryjesz tutaj, nie tylko zmieni twoją perspektywę na przebudzenie duchowe, ale mogłoby głęboko przekształcić sposób, w jaki rozumiesz swoje własne istnienie. A najważniejsze nadejdzie na końcu. Prawda tak potężna, że każe ci przemyśleć wszystko, co myślałeś, że wiesz. Przebudzenie duchowe to nie tylko esoteryczne pojęcie, ani coś, co jest zarezerwowane dla guru na odległych górach. To głęboko ludzki proces, wewnętrzny głos, który wszyscy w pewnym momencie naszego życia możemy usłyszeć. To ten szept w twojej głowie, który mówi ci, że istnieje coś więcej niż to, co widoczne, coś większego niż niekończący się cykl pracy, konsumpcji i rutyny. Ale co tak naprawdę oznacza duchowe przebudzenie? Czy to punktowy moment stan, który osiąga się raz na zawsze, czy też ścieżka pełna wyzwań, objawień i pytań? Aby to zrozumieć, musimy najpierw zająć się fundamentalną prawdą. Żyjemy w stanie odłączenia. Od momentu narodzin jesteśmy warunkowani przez społeczeństwo, nasze rodziny, instytucje, aby dostosować się do systemu, który skupia nas na zewnętrznych aspektach. Sukcesie, pieniądzach, wyglądzie, dobrach materialnych. Wszystko to staje się centrum naszego życia, a my zapominamy spojrzeć do wewnątrz. To tak, jakbyśmy mieli zasłonięte oczy, niezdolni dostrzec prawdy o sobie i o wszechświecie, który nas otacza. Ale wtedy zdarza się coś. Może to być traumatyczne wydarzenie, kryzys egzystencjalny lub nawet pozornie nieistotny moment, jak spacer w przyrodzie lub głęboka rozmowa. W tej chwili coś w tobie się budzi. To tak jakby iskra zapaliła się w ciemności, przypominając ci, że jesteś znacznie więcej niż twoje myśli, emocje czy twoje fizyczne ciało. To pierwszy krok w kierunku duchowego przebudzenia. Uznanie, że istnieje głębszy wymiar rzeczywistości, niewidoczny związek. Jednak ten pierwszy krok nie jest łatwy. W rzeczywistości może być głęboko niepokojący. Wiele osób opisuje początek swojego duchowego przebudzenia jako okres zamieszania, niepokoju, a nawet cierpienia. Dzieje się tak, ponieważ budząc się, zaczynasz kwestionować wszystko, co sądziłeś, że wiesz.
Uświadamiasz sobie, że wiele z rzeczy, na które polegałeś, były iluzjami, społecznymi konstrukcjami lub ograniczającymi przekonaniami. Ten proces znany jest jako ciemna noc duszy, termin używany od wieków do opisania początkowej fazy duchowej transformacji. Mistyczny poeta, święty Jan od Krzyża, pisał o tym stanie w szóstym wieku, opisując go jako moment głębokiej samotności i rozpaczy, ale także jako okazję do odkrycia prawdziwego światła. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś utknął w niekończącym się cyklu, powtarzając te same wzorce raz po raz? To część snu, z którego się budzimy. Duchowe przebudzenie nie oznacza ucieczki od problemów ani życia w stanie ciągłej szczęśliwości. Wręcz przeciwnie, oznacza skonfrontowanie się z samym sobą, ze swoimi lękami, swoimi cieniami i rozpoczęcie ich integrowania w swoje istnienie. To tutaj wiele osób gubi się lub się poddaje, ponieważ przebudzenie nie jest komfortowe. To proces, który zmusza cię do porzucenia starych tożsamości, do odpuszczenia przekonań, które dawały ci złudne poczucie bezpieczeństwa i do skonfrontowania się z pustką. Ale to właśnie w tej pustce odnajdujesz swoje prawdziwe istnienie. Teraz zapewne zastanawiasz się, dlaczego ten proces jest tak trudny? Dlaczego nie możemy po prostu obudzić się i czuć się pełni i spełnieni? Odpowiedź tkwi w naszej oporze. Ego to część nas, która identyfikuje się z jaźnią indywidualną. Obawiaj się zmiany, obawiaj się utraty kontroli i dlatego walczy ze wszystkich sił, aby utrzymać nas w śnie, uwięzionych w świecie pozorów i powierzchownych pragnień. Ale jest coś, co musisz wiedzieć. Duchowe przebudzenie to nie jest ostateczny cel. To nie jest coś, co się osiąga i koniec. To podróż, ścieżka, którą pokonujesz krok po kroku, dzień po dniu. A każdy krok, który stawiasz, przybliża cię do prawdy, do tego głębokiego połączenia z wszechświatem, które wykracza poza słowa i wyjaśnienia. Teraz chcę cię zaprosić do refleksji. Co trzyma cię w śnie? Jakie aspekty twojego życia uniemożliwiają ci przebudzenie? Może to strach, wygoda, przywiązanie do znanego. Ale co, jeśli powiem ci, że za tym strachem, za tą oporem kryje się uwolnienie, którego nie możesz sobie wyobrazić? Jeśli dotarłeś tutaj, to dlatego, że coś w tobie wie, że jest więcej. Wie, że jesteś gotowy odkryć prawdę, stawić czoła wyzwaniom, które wiążą się z przebudzeniem i objąć transformację, która czeka po drugiej stronie. Wyobraź sobie przez chwilę, że wszystkie warstwy, które zbudowałeś w ciągu swojego życia, zaczynają się rozpadać. Nie mówimy tutaj o utracie materialnej, ale o czymś znacznie głębszym. Przekonaniach, które określają cię, narratorach, które opowiadasz o sobie, etykietach, które nałożyli ci inni.
Ten proces może wydawać się przerażający, ale w rzeczywistości jest początkiem twojego wyzwolenia. Duchowe przebudzenie jest jak proces wylinki węża. Stara skóra już nie może pomieścić wzrostu, już nie pasuje do tego, czym wąż ma być. W ten sam sposób stare pomysły i wzorce, które kierowały twoim życiem, zaczynają wydawać się niewystarczające, wręcz duszące. To, co kiedyś dawało ci poczucie bezpieczeństwa, teraz wydaje się więzieniem. To jest moment, w którym wielu staje przed swoją pierwszą wielką próbą. Czy będziesz się trzymał tego, co znasz, czy odważysz się puścić wszystko i skoczyć w nieznane? Ten skok, chociaż wydaje się ryzykowny, jest sercem duchowego przebudzenia. Nie chodzi o rezygnację ze świata fizycznego, ani o izolację w jaskini, lecz o to, by dostrzec wykraczającą poza pozory i odkryć głębokie połączenie, które istnieje między tobą a wszystkim, co cię otacza. W miarę postępu na tej ścieżce zaczynasz doświadczać czegoś niezwykłego, poczucia jedności. To oddzielenie, które zawsze czułeś pomiędzy sobą a innymi, zaczyna zanikać, odsłaniając znacznie bogatszą i bardziej złożoną rzeczywistość. W tym momencie chciałbym, abyśmy wspólnie zastanowili się nad czymś, co tak naprawdę oznacza być sobą. Od małego uczono nas, że jesteśmy naszą osobowością, naszą historią, naszymi celami i osiągnięciami. Ale co? Starzy mędrcy i mistycy, od tradycji wschodnich po zachodnie, przypominali nam, że nasza prawdziwa istota znajduje się znacznie poza tymi ograniczonymi definicjami. Jesteśmy jak ocean, rozległy i nieskończony, ale identyfikujemy się z falami, które tworzą się na jego powierzchni. Jasnym przykładem tego jest w filozofii hinduskiej, a konkretnie w naukach Upanishad. Zgodnie z tymi pismami, każdy z nas jest jak iskra boskiego ognia, indywidualnym wyrazem uniwersalnej świadomości. Jednak ze względu na naszą identyfikację ze światem materialnym i osobistymi doświadczeniami, zapominamy o naszej prawdziwej naturze. To zapomnienie to to, co Hindusi nazywają Maja, iluzją, która utrzymuje nas w cyklu cierpienia i oddzielenia. Dobrą wiadomością jest to, że przebudzenie duchowe daje nam możliwość przełamania tej iluzji. Świadomi naszej prawdziwej istoty, możemy zacząć postrzegać życie z zupełnie nowej perspektywy. Na przykład rzeczy, które kiedyś cię niepokoiły lub frustrowały, zaczynają tracić nad tobą władzę. Uświadamiasz sobie, że zewnętrzne konflikty są jedynie odbiciem wewnętrznych konfliktów i że, uzdrawiając swoje wnętrze, transformujesz także świat wokół siebie. Ale nie mylmy się, ten proces nie jest natychmiastowy ani łatwy. Wiele razy to, co pojawia się w przebudzeniu, to wszystko, co tłumiłeś lub unikałeś stawienia czoła, nierozwiązane emocje, rany z przeszłości, najgłębsze lęki.
Wszystko to wychodzi na powierzchnię nie po to, aby cię ukarać, lecz aby zostać dostrzegniętym i uzdrowionym. To przypomnienie, że duchowe przebudzenie to nie ucieczka od bólu, ale nauka, jak przekształcać go w mądrość i miłość. Potężnym przykładem tego procesu znajdujemy w buddyzmie, szczególnie w praktyce medytacji. Buddyści uczą, że cierpienie wynika z przywiązania, z naszej tendencji do kurczowego trzymania się tego, czego pragniemy, i odrzucania tego, czego się boimy. Jednak obserwując te tendencje z pogodnym i otwartym umysłem, możemy zacząć się od nich uwalniać. To jest droga do oświecenia, którą nauczał Budda. To nie jest coś zewnętrznego, co można osiągnąć, ale stan bycia, który kultywujemy w sobie. I tutaj pojawia się ważne pytanie do ciebie. Co jesteś gotów puścić, aby się obudzić? Może to być ograniczająca wiara, uraz z przeszłości lub nawet strach przed porażką. Cokolwiek to jest, tylko uwalniając się, możesz otworzyć przestrzeń na coś nowego. Jak powiedział Lao Tse, chiński mędrzec i założyciel taoizmu, kiedy przestaję być tym, kim jestem, staję się tym, czym mogę być. Wiele osób kojarzy duchowe przebudzenie z niezwykłymi mistycznymi doświadczeniami, takimi jak wizje, odkrywcze sny czy chwile ekstazy, chociaż takie wydarzenia mogą się zdarzyć, nie są celem przebudzenia. W rzeczywistości mogą stać się zakłóceniami, jeśli nie zrozumiemy ich właściwie. Prawdziwie istotne nie są przejściowe doświadczenia, lecz głęboka i trwała transformacja naszej świadomości. Ta transformacja prowadzi nas do zrozumienia, że nie jesteśmy oddzieleni od świata. Każde działanie, które podejmujemy, każda myśl, którą mamy, ma wpływ na całość. Ta zasada, znana jako współzależność, jest centralna w wielu tradycjach duchowych, ale jest też poparta przez nowoczesną naukę. Na przykład fizyka kwantowa pokazuje, że cząstki są ze sobą splecione w sposoby, które kwestionują naszą konwencjonalną logikę. Oznacza to, że to, co robimy w jednym miejscu, może wpływać na coś tysiące kilometrów dalej. W tym momencie chcę zaprosić Cię do refleksji nad własnym życiem. Czy żyjesz w sposób, który odzwierciedla tę współzależność? Czy Twoje działania są zgodne z większym dobrem, czy kierują się ego i osobistym interesem? Te pytania nie mają na celu osądzania Cię, lecz przebudzenia w Tobie większej świadomości. W miarę jak zgłębiamy tę podróż, stajemy przed jedną z najbardziej wymagających prawd duchowego przebudzenia. Osobistą odpowiedzialnością. Przebudzenie to nie tylko proces odkrywania wewnętrznego, ale także wezwanie do przekształcenia naszego sposobu życia na świecie. Ta transformacja wiąże się z wzięciem odpowiedzialności za nasze działania, nasze słowa, a co ważniejsze, za nasze myśli. Przez dużą część naszego życia skłonni jesteśmy działać jak ofiary okoliczności.
Mówimy sobie, nie mogę zmienić swojego życia, ponieważ to mi się przytrafiło lub rzeczy są takie, jakie są i nic się z tym nie da zrobić. Jednak duchowe przebudzenie ujawnia nam, że takie myślenie to iluzja. Nie jesteśmy ofiarami, jesteśmy współtwórcami naszej rzeczywistości. Każdy wybór, który podejmujemy, każda wiara, którą podtrzymujemy, kształtuje nasze doświadczenie. Jednym z najjaśniejszych przykładów tej prawdy są nauki Neville'a Goddarda, mistycznego myśliciela w wieku, który podkreślał potęgę wyobraźni. Zgodnie z Goddardem, nasza rzeczywistość zewnętrzna jest jedynie odbiciem naszego wewnętrznego stanu świadomości. Jeśli zmienimy nasze przekonania i nasze obrazy mentalne, transformujemy również otaczający nas świat. Idea ta rezonuje z wieloma tradycjami duchowymi, od hermetyzmu po buddyzm, które uczą nas, że świat zewnętrzny jest lustrem świata wewnętrznego. Ale jak zaczynamy brać tę odpowiedzialność? Pierwszym krokiem jest obserwacja naszych myśli. Jak często pozwalamy naszej myśli błądzić ku negatywności, osądowi czy lękowi. Te myśli nie tylko wpływają na nasz wewnętrzny spokój, ale także projektują energię do otaczającego nas świata. Jak powiedział filozof Ralph Waldo Emerson, jesteś tym, co myślisz przez cały dzień. Następnym krokiem jest pielęgnowanie uważności. Nie oznacza to wymuszania pozytywnych myśli, lecz bycia świadomym tego, co myślimy i ciekawości odkrywania, skąd pochodzą te myśli. Często nasze negatywne przekonania są wynikiem ran z przeszłości lub komunikatów, które internalizowaliśmy od dzieciństwa. Zyskując świadomość tych korzeni, możemy zacząć uwalniać się od ich wpływu i przepisywać nasze wewnętrzne narracje. W miarę postępu w tym procesie zaczyna dziać się coś niezwykłego, stajemy się bardziej obecni. Przestajemy żyć na autopilocie, reagując na okoliczności i zaczynamy odpowiadać z miejsca spokoju i jasności. Stan obecności jest jednym z najcenniejszych owoców duchowego przebudzenia. Pozwala nam doświadczać życia z intensywnością i głębią, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Jednak droga do tej obecności nie jest wolna od wyzwań. Jedną z najczęstszych przeszkód jest przywiązanie. Przywiązujemy się do ludzi, rzeczy, idei i rezultatów, wierząc, że są niezbędne do naszego szczęścia. Jednak, jak nauczył Budda, przywiązanie jest jedną z głównych przyczyn cierpienia. Nie chodzi o odrzucenie świata czy życie bez pragnień, lecz o nauczenie się relacjonowania do wszystkiego z miejsca wolności.
Pięknym przykładem tego są nauki taoizmu, które podkreślają znaczenie płynięcia z życiem zamiast się mu opierać. Tao, czyli droga, zaprasza nas do życia w harmonii z naturalnym porządkiem wszechświata, ufając, że każde doświadczenie, niezależnie od trudności, ma swój cel. Ta ufność wyzwala nas ze strachu i pozwala z wdziękiem i odwagą przyjmować zmiany. I tu rodzi się kluczowe pytanie. Często próbujemy kontrolować każdy aspekt naszego istnienia, wierząc, że tylko w ten sposób możemy zapewnić sobie bezpieczeństwo i szczęście. Jednak duchowe przebudzenie uczy nas, że prawdziwa moc nie pochodzi z kontrolowania, lecz z poddania się. Poddanie się nie oznacza rezygnacji z trudności, lecz akceptacji tego, co jest, bez oporu i działania z tego stanu akceptacji. Ta zasada poddania jest szczególnie istotna, gdy stawiamy czoła nieznanemu. Jak wspomnieliśmy wcześniej, duchowe przebudzenie jest podróżą ku nieznanemu, ku częściom nas samych i wszechświata, których nie rozumiemy do końca. Zamiast bać się tej niepewności, możemy postrzegać ją jako okazję do wzrostu, do przekraczania naszych ograniczeń i odkrywania nowych wymiarów rzeczywistości. Inspirującym przykładem tego jest życie Rumiego, mistycznego poety sufickiego. Rumi przypomina nam, że rany są otworami, przez które wchodzi światło. Każde wyzwanie, każda chwila bólu to szansa na obudzenie się do głębszej prawdy. Ta wiadomość zaprasza nas do przyjmowania naszych trudności z wdzięcznością, wiedząc, że są częścią naszego duchowego rozwoju. Na tym etapie ważne jest, aby pamiętać, że duchowe przebudzenie nie jest drogą, którą przemierzamy w samotności. Choć każde doświadczenie przebudzenia jest głęboko osobiste, jesteśmy również połączeni z siecią poszukiwaczy, nauczycieli i przewodników, którzy dzielą się tą drogą. W wielu tradycjach duchowych wspólnota znana jako sangha w buddyzmie odgrywa kluczową rolę w procesie transformacji. Dzieląc się naszymi doświadczeniami, wspierając się nawzajem i ucząc się od siebie, tworzymy przestrzeń, w której przebudzenie może rozkwitać. I tu zapraszam Cię do refleksji. Pomyśl o ludziach w swoim życiu. Czy otaczasz się tymi, którzy Cię inspirują i wspierają w duchowym wzroście? Czy może tymi, którzy zatrzymują Cię w starych wzorcach? Energia osób, które nas otaczają, ma głęboki wpływ na naszą drogę. Świadome wybieranie naszych relacji to istotny element przebudzenia. Zbliżając się do zakończenia tej refleksyjnej podróży, kluczowe jest badanie jednego z najważniejszych aspektów duchowego przebudzenia – celu. Gdy zaczynamy dostrzegać więcej niż iluzję ego i rozpraszające wpływy świata, nieuchronnie pojawia się pytanie: po co tu jestem?
To nie jest powierzchowne pytanie, lecz głęboki apel, który wypływa z jądra naszej egzystencji. Odnalezienie tego celu, a raczej przypomnienie sobie tego, co zawsze tam było, jest jednym z najbardziej transformujących objawień przebudzenia. W wielu tradycjach duchowych naucza się, że każdy człowiek ma dharmę, unikalny powód, dla którego znajduje się na tym świecie. Koncepcja dharmy pochodząca z hinduizmu i buddyzmu odnosi się do ścieżki, którą musimy podążać, aby dostosować się do uniwersalnej prawdy. Jednak ten cel nie zawsze wiąże się z wielkimi osiągnięciami lub zewnętrznymi sukcesami. Często chodzi o to, jak żyjemy na co dzień, jak traktujemy innych i jak manifestujemy naszą esencję w każdym małym działaniu. Jak mówił Franciszek z Asyżu, zacznij od robienia tego, co konieczne, potem rób to, co możliwe, a nagle znajdziesz się przy tym, co niemożliwe. Ale jak odkrywamy nasz cel? Duchowe przebudzenie dostarcza nam wskazówek, sygnałów, które często przybierają formę intuicji, synchroniczności lub poczucia przyciągania do pewnych zainteresowań czy ścieżek. Jednak ważne jest, aby nie mylić celu z oczekiwaniami zewnętrznymi. W świecie, który tak bardzo ceni produktywność i sukces materialny, łatwo wpaść w pułapkę myślenia, że nasz cel musi być czymś niezwykłym lub rozpoznawalnym przez innych. W rzeczywistości twoim celem jest po prostu bycie najautentyczniejszą wersją samego siebie, a z tego miejsca wpływanie na świat w sposób, którego być może nigdy nie wyobrażałeś sobie. Potężnym aspektem przebudzenia jest to, że uczy nas redefiniować sukces. Nie chodzi już o gromadzenie rzeczy, tytułów czy uznania, ale o życie w zgodzie z sobą, miłością i współczuciem. Ta perspektywa jest pięknie ilustrowana w życiu Mahatmy Gandhiego, który powiedział: najlepszym sposobem, aby odnaleźć siebie, jest zatracenie się w służbie innym. Ta służba niekoniecznie wiąże się z wielkimi czynami. Może manifestować się w tym, jak słuchasz przyjaciela, jak troszczysz się o swoich bliskich lub jak przyczyniasz się do dobra swojej społeczności. Ponadto cel nie jest czymś statycznym. Tak jak życie jest ciągłym przepływem, nasz cel również może ewoluować. Może to, co dziś nadaje sens twojemu życiu, nie będzie tym samym za dziesięć lat. I to jest w porządku. Przebudzenie duchowe uczy nas, aby z otwartością i ciekawością akceptować tę ewolucję, ufając, że każdy etap naszego życia ma swoje znaczenie, nawet gdy nie rozumiemy go w danym momencie. W tym procesie zaczynamy również dostrzegać moc wdzięczności. Kiedy przebudzamy się duchowo, uświadamiamy sobie, że życie nic nam nie jest winne. Ta realizacja przekształca sposób, w jaki wchodzimy w interakcję ze światem. Zamiast wciąż szukać więcej, uczymy się doceniać to, co już mamy.
Ta zmiana perspektywy napełnia nas nie tylko spokojem, ale także otwiera nas na przyjmowanie większych błogosławieństw, jak mówił mistrz Eckhart, chrześcijański mistrz. Jeśli jedyną modlitwą, jaką kiedykolwiek wypowiesz w swoim życiu, będzie dziękuję, to wystarczy. Kolejnym kluczowym aspektem przebudzenia duchowego jest relacja z czasem. Przed przebudzeniem często utkwiliśmy w myślach, nieustannie przeżywając przeszłość lub wyczekując przyszłości. Ten stan oddala nas od jedynej chwili, którą naprawdę mamy, teraźniejszości. Przebudzenie zaprasza nas do powrotu do teraźniejszości, do doświadczania życia, takim, jakie jest w tej chwili, nie takim, jakim byśmy chcieli, ani takim, jakiego się boimy, lecz dokładnie takim, jakie jest. Ta obecność nie tylko uwalnia nas od niepotrzebnego cierpienia, ale także pozwala nam doświadczyć głębokości i piękna życia w całej jego pełni. Życie w teraźniejszości nie oznacza jednak ignorowania przeszłości czy przyszłości. Wręcz przeciwnie, przebudzenie pomaga nam pogodzić się z naszą przeszłością, ucząc się z niej bez utknięcia w jej cieniach. Pozwala nam również planować przyszłość, ale z miejsca zaufania, a nie lęku. Ta równowaga między akceptacją a działaniem jest jednym z najcenniejszych darów przebudzenia. Teraz chcę, abyś pomyślał o czymś. Ile razy odkładałeś swoje szczęście, czekając na lepszy moment? Może myślałeś, będę szczęśliwy, gdy zdobędę tę pracę, gdy będę miał doskonały związek, gdy osiągnę pewien cel. Ale przebudzenie uczy nas, że szczęście nie znajduje się w przyszłości, lecz w tym, jak decydujesz się żyć w tej chwili. Prawdziwa pełnia nie zależy od tego, co masz, ale od tego, jak postrzegasz i wartościujesz to, co już tu jest. W końcu dochodzimy do najgłębszego i najbardziej transformującego aspektu przebudzenia duchowego – miłości. Ale nie mówimy tu o miłości romantycznej czy warunkowej, którą tak często idealizowaliśmy. Ta miłość jest bezwarunkowa, uniwersalna i wszechogarniająca. To uznanie, że w głębi duszy nie jesteśmy od niczego ani od nikogo oddzieleni. Ta miłość to to, co porusza wszechświatem, co daje życie wszystkiemu, co istnieje. Jak nauczał apostoł Jan, Bóg jest miłością, a kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg w nim. Ta miłość nie jest czymś, co musimy szukać poza sobą. Już jest w tobie, czekając, aby zostać przypomnianą. Kiedy budzisz się duchowo, ta miłość zaczyna swobodnie przepływać przez ciebie, dotykając wszystkiego, co robisz i wszystkich, których spotykasz. To nie oznacza, że nigdy więcej nie doświadczysz bólu czy konfliktu, ale teraz będziesz mógł się z nimi zmierzyć z miejsca współczucia i mądrości. A tutaj chcę złożyć ci ostatnie zaproszenie. Zamknij oczy na chwilę i poczuj życie, które bije w tobie. To życie jest cudem, którego szukałeś, tajemnicą, którą pragnąłeś zrozumieć.
Nie jest w odległym miejscu ani w odległej przyszłości. Zawsze było tutaj, czekając, aby się dostrzegł. To jest duchowe przebudzenie. Przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś, objąć swoje powołanie z miłością i żyć każdą chwilą z pełnią, wiedząc, że jesteś częścią czegoś znacznie większego. A teraz pytam cię, czy jesteś gotów, aby zrobić kolejny krok na tej drodze? Odpowiedź nie leży we mnie ani w nikim innym, lecz w twoim sercu. Dziękuję za uwagę.